Witam wszystkich serdecznie, gorączkowo, radośnie. Już drugi raz to nagrywam, włączyłem mikrofon, więc pewnie pójdzie. Dziś za 5 godzin i 40 minut mamy transmisję na żywo. Będzie to transmisja numer 565. Ja tam dodaję numerków, więc to może 550, 565, 66 i 67, no bo jak elementy trwają ponad godzinę, to można traktować jako normalną transmisję, a niektórzy kabareciarze się denerwują, że ja mam tyle tych transmisji na żywo, a ja mam taką radość, jak się denerwują. Żarcik. Dobra, co będzie? Około godziny 19, transmisja się zacznie około 19:15, 20, zobaczymy. Plus minus. O 19:33 turniej, do którego już się zapisało 13, 14 osób. Turniej numer 156, 156 turniej, który organizuje Szachowy Uniwersytet i tu nie ma żadnej lipy w numeracji. Tyle turniejów się odbyło. Się odbyło przez niecałe 3 lata. Całkiem przyzwoicie wychodzi ponad jeden turniej na tydzień. Turniej 7 rund, szwajcarski dla członków klubu. Trzeba być członkiem klubu. Dopisać się można do końca trzeciej rundy, potem już nie można. Wszyscy grają 7 rund. Wszyscy grają tyle samo partii, przerwy między rundami. 5 sekund runda trwa maksimum 10 minut, 5 sekund przerwy. Więc tak to mniej więcej wygląda. Co jeszcze? To turniej będzie. On będzie trwał 71 minut. 71 minut. Nawet niecałe 71 minut, w zaokrągleniu 71 minut. Około 20:45 będą warsztaty, czyli wykład i ćwiczenia dla Państwa, dla widzów z izolowanej pary pionków z typowej pozycji pionki A3, D4 u białych lub C6, D5 u czarnych. Zobaczymy 2-3 partie pokazowe, wzorcowe, z wzorcowymi planami gry. Będziemy się uczyć, uczyć, uczyć i zobaczymy, co z tego wyniknie, czego się nauczymy. Będzie zgadywanie ruchów, będzie komentarze do błędnych odpowiedzi, będę tłumaczył, które odpowiedzi są błędne i dlaczego, to Państwu też pozwolę może czegoś się nauczyć. A potem będę odpowiadał na pytania i grał z widzami, będę grał z widzami z rozmównicy, z tymi, którzy zabierają głos w rozmównicy. Tak robią Artiom Ilin, Klemens Syczow, od nich to ściągnąłem, tudzież Karina, piękna Karina, która cały czas 5 miesięcy już na Wyspach Kanaryjskich, jak to Karina na Kanarach siedzi, pojechała zagrać w turnieju i na kwarantannie siedzi 5 miesięcy, nie może wrócić do Kazania. Coś strasznego, ale za to opalona, bo na plażę może chodzić, opalona. Na murzynka. O murzynku będzie osobny film, który nakręcę. Także, a potem, jeżeli czas pozwoli, będę miał coś do picia. A jest szansa, że nie wypiję wszystkiego, bo upał mniejszy niż w poniedziałek. No to zrobimy sobie symultankę. Symultanka będzie dla członków klubu, a w pierwszej kolejności dla widzów z rozmównicy, czyli dla najbardziej aktywnych widzów. Jak będę się pytał, kto jest chętny, będę pytał, czy jest w rozmównicy. Jak potwierdzi, to go zaakceptuję, a jak nie potwierdzi, to poczekam jeszcze chwilę na akceptację. Czy ktoś ma pytania? Nie ma pytań. O, <laughs> wy dwaj, no ale wy dwaj to zawsze macie pytania, to chłopaki, trzymajcie się.